Cześć, tu Telewizja Studencka Styk. Zapewne słyszeliście już o plebiscycie na Młodzieżowe Słowo Roku i dobrze znacie tegorocznych finalistów. Znajdujemy się na Politechnice Wrocławskiej i postanowiliśmy sprawdzić dziś wiedzę z zakresu młodzieżowego slangu wśród profesorów. Czy rozszyfrują, co kryje się pod określeniem 67 lub OKPA? Kto z nich pokaże największą klasę? Zobaczmy, jak poradzili sobie z tym wyzwaniem. Czy słyszał pan w ogóle o plebiscycie na Młodzieżowe Słowo Roku?
Tak, jest to plebiscyt organizowany praktycznie z roku na rok i przyznam się bez bicia, że coraz dziwniejsze są te słowa.
Tak, oczywiście. Każdego roku śledzę i zaskakuje mnie to.
Nie kojarzę.
A wie pan, jakie słowa są nominowane w tym roku?
No było to kilkanaście słów, natomiast większość jest trudne do wymówienia nawet.
Tak. Mam dzieciaki w podstawówce, także rozszyfrowywaliśmy trochę.
Bo nawet ostatnio słyszałem audycję radiową a propos tych słów, które młodzież wypowiadała.
Ja tutaj mam przygotowane kilka słów, jakby pan mógł wylosować i spróbować rozszyfrować, co dane słowo oznacza.
Jedno.
Tak.
Okpa. A to akurat pamiętam. Czyli dążenie do skrótu we wszelki sposób, czyli OK i pa. I tak właśnie moglibyśmy zakończyć.
Lowkey. Może od lowciam, w sensie, że się kogoś kocha z angielskiego. Klucz to od key. Nie mam pojęcia. Tak bym strzelała. Czyli jakieś pozytywne.
Slay. Slay to pewnie coś takiego czadowego albo jakiegoś takiego gładkiego. Na pewno to jakieś emocje opisuje.
Brain rot. Mogę się poddać. Kojarzy mi się oczywiście coś z myśleniem, z mózgiem, ale nie, naprawdę nie będę umiał nic więcej powiedzieć.
TUFF.
Podpowiem, tough.
Właśnie tough, że z angielskiego, że coś jest ciężkie?
Freaky.
Jak pani myśli, co to może oznaczać?
Nie wiem, taki freaky, wesoły, taki zabawny.
Kolego, koleś, prawda? Według mnie.
Bo wylosowaliśmy słowo bro, tak.
Tak.
I bardzo dobrze pan zgadł.
Tak?
Tak.
Czyli trochę tam znam ten język <laughs> młodzieżowy.
Jeżeli chcecie zobaczyć, jak bardzo młodzieżowi są studenci PWR-u, to koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, ponieważ kolejna część sondy z waszym udziałem pojawi się na kanale już za kilka dni. Można wylosować jedno ze słów.
Pan profesor Oleg Zasławski jest z Ukrainy, z Charkowa. Wybierze słowo. Też nie zgadnie, ale on jeszcze bardziej nie zgadnie niż ja.
Okay, so you can guess what does it mean?
What's the meaning of this twin?
Twin is some double.
O Boże, najgorsze co można być. Rozumiem, że skibidi jako słowo powstałe od pewnie tego filmiku, który krąży w internecie na YouTubie.
Dokładnie tak.
Dosyć dziwne.
No, szponcić. Ja bym powiedział, że coś, bardzo przepraszam, ale no screw up in English.
67.
Czy coś przychodzi panu do głowy?
Poza tym, że jestem rocznik 67.
O proszę, jak się złożyło.
Nic mi nie przychodzi do głowy.
To słowo jest tak naprawdę symbolem wyciągniętym z amerykańskiej piosenki i ze środowiska koszykarskiego. Bliżej jest nieokreślone jego znaczenie, ale bardzo dobrze pan myślał.
Co to jest FR?
Mhm.
I tak się to czyta? FR. Fantastyczny rok.
Klasa. No to definicje są dwie. Klasa może być szkolna albo klasa, że coś jest fajne.
Goat? Nie mam zielonego pojęcia.
Mhm. Nic nie przychodzi do głowy?
Nie.
To jest GOAT. To oznacza kogoś takiego super.
To już będę wiedział.
Szacun, czyli wyraz takiej akceptacji, uznania, że wszystko się zgadza i też podziwu.
A co pan sądzi o całej inicjatywie właśnie tego plebiscytu?
Podoba mi się.
Wiadomo, że trochę innym językiem już się młodzież posługuje i uważam, że to jest taki akcent humorystyczny.
Co roku się dowiaduję o jakichś nowych słowach, które są przez Państwa używane, których nie znałem albo nie rozumiałem i być może komunikacja się wtedy poprawia.
To znaczy sprawa jest ciekawa, natomiast pojawia się zawsze pytanie, kto te słowa wynajduje.
W sensie kształcenia się języka, kształtowania się języka młodzieżowego jak najbardziej.
Nie zauważyłem, żeby studenci tak często używali tego typu określeń.
Zasypuje to taką barierę komunikacyjną. Ja to robię dzięki moim dzieciom, ale no, te dialekty są istotne, żeby je pogłębiać, bo wtedy lepiej rozumiemy młodzież. Szkoda, że nie ma też takiego słowa na takie słowo retro, które jest super.
I jak? Kto waszym zdaniem okazał się największym goatem? Dajcie znać, czy wy znaliście znaczenia wszystkich słów, które wygra w tym roku oraz czy zostanie zapisane na kartach historii, czy jednak zniknie z naszej pamięci, tak jak ten bałwan już za 2 dni przy pierwszym słońcu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.